Zapraszamy na naszą rozmowę o dość nietypowym horrorze.
Fabuła tego horroru no, właściwie wydaje się taka dość mało oryginalna. Bo mamy tutaj las, dom na odludziu, ludzi, którzy chowają się w tym domu przed czymś, co jest złe. Nie wiemy, coś im zagraża, być może wirus, jakaś epidemia, ale właściwie czym jest to do końca nie wiadomo.
Coś, co im zagraża.
I o tym powiemy za chwilę, ale dlaczego ten film, mimo to, że on wydaje się takim niespecjalnie oryginalnym na takim zarysie fabuły, jakoś się broni?
No, broni się obrazem, broni się świetnym filmowaniem, broni się grą światłem, broni się odpowiednio dobraną muzyką. No a to, czego najbardziej się wszyscy boją, to też nieznanego. Sam tutaj powiedziałeś, nie wiemy, czego się boimy. Czegoś, co przychodzi po zmroku, czegoś, co się kryje w lesie. Po prostu strach przed nieznanym, przed czymś, co może nas unicestwić.
No tak, to w pigułce rzeczywiście można tak powiedzieć, ale powiedzmy od razu, wyjaśnijmy, że stoi za tym człowiek, który no, opanował ten język filmowy naprawdę nieźle, pomimo tego, że jest młodym amerykańskim twórcą. To jest dopiero jego drugi film. Nazywa się Trey Edward Shults bądź Shults, do końca nie wiadomo jeszcze. No ale rzeczywiście on posługuje się naprawdę bardzo świadomie językiem filmowym i pewnie gdzieś tam nawiązuje od razu te skojarzenia mi przyszły do głowy, kiedy oglądałem ten film, jednak do klasyki horroru i pewnie gdzieś tam te skojarzenia będą z Lśnieniem Stanleya Kubricka, no bo jednak on się posługuje podobnymi metodami, to znaczy no, sam fakt, że gdzieś tam ludzie są jakoś tam wyizolowani, jest ten element klaustrofobii, takiego odosobnienia, jakiegoś niepokoju, jakiegoś lęku, no i też nacisk na psychikę człowieka, na to, co się dzieje w jego głowie, prawda, że gdzieś tam ta obsesja narasta, pojawia się i ten niepokój nie do końca też nazwany. To jest właśnie fajne, że rzeczywiście to według mnie jest to fajne, a z drugiej strony też ryzykowne.
No tak, no i pokazanie tego, do czego doprowadza skrajne zagrożenie. Zagrożenie powoduje u człowieka to, że wyzbywa się swojego człowieczeństwa. Człowieczeństwa poprzez działania, jakie wykonuje, nie chcemy tutaj zdradzać za bardzo, co w tym filmie się dzieje, poprzez brutalizację, ale też poprzez kompletny brak zaufania.
Mhm.
The door was already open when you got there.
Yeah.
Then who opened it?
Bo właściwie być może istotą tego filmu i właśnie tematem tego filmu jest to, że to, co jest najgorsze, czy właściwie tym wirusem takim naprawdę groźnym jest to, co się dzieje, ten wirus zła, który jest w nas. To znaczy, że właściwie że każdy człowiek właściwie jest gdzieś tam nim zainfekowany, a w pewnych okolicznościach gdzieś tam staje się to zło, zdaje się to zło nami rządzić. I rzeczywiście gdzieś tam chyba o tym jest ten film przede wszystkim.
Czy to jest horror, czy to jest dreszczowiec, Nie będziemy tego roztrząsać, natomiast nie jest to typowy horror, od razu powiedzmy, tak?
No nie, no bo to...
Jeżeli jest napisane na dole pod tytułem filmu horror, to jakby wielbiciele horroru mogą czuć się tutaj mocno zawiedzeni.
No tak, bo nie ma jakichś tam zombiaków, potworów, hektolitrów krwi i tak dalej, no tego wszystkiego nie ma, do czego pewnie teraz są...
Nawet nawiązania, bo niektórzy trochę mają skojarzeń z Walking Dead, to też nie do końca, bo tu zło jest nieznane.
Mhm. Zło jest niedookreślone, tak. No ja jeszcze chciałbym na koniec powiedzieć, że jednak to, co powiedziałeś z kolei na początku powiedziałeś, że to jest świetnie filmowane, że to jest dobrze pokazane, doskonałe obrazy i gra świateł i tak dalej. No ale to znowu tutaj trzeba powiedzieć, że rzeczywiście no to wszystko gdzieś tam to, jak pokazuje wnętrze, jak pokazuje te pomieszczenia, genialnie rzeczywiście, no, jak pokazuje też las, no więc właśnie tutaj to trochę przywodzi nam z jednej strony właśnie kubrickowskie takie klimaty właśnie z Lśnienia, czy coś na przykład też Carpentera, a z drugiej strony no trochę Blair Witch Project faktycznie, no to takie skojarzenia mogą też, no ale ten las w ogóle jest dość wyeksponowany chyba w horrorach, więc to akurat tych skojarzeń może być jeszcze więcej.
Jak pokazuje las. No wiesz, jeszcze jest jedna scena, o której tutaj powiedziałeś a propos tego strachu przed nieznanym. Tam jest paradoksalnie bardzo prosta wyprawa samochodem, kilkadziesiąt kilometrów w tą i z powrotem.
Mhm.
Normalnie zajęłoby to 2 godziny. To jest tutaj pokazane tak, że możemy drżeć, bo to jest wyprawa na koniec świata, która może zakończyć się tragicznie. Niesamowite, a tak naprawdę nie wiadomo, co się dzieje.
Mhm.
Ten film, można kilka razy podczas tego filmu mocno się podskoczyć, można mocno podskoczyć na krześle.
Można, chociaż tam z napięciem jest różnie, bo to nie jest tak, że przez cały czas nas jakoś rozwala, jesteśmy przerażeni, absolutnie tak nie jest. To nie aż tak między oczy jakoś tak wali ten horror. On ma takie mocne momenty, rzeczywiście gdzieś tam świetny finał. No ale generalnie myślę, że to jest inteligentne kino, które gdzieś tam jest jakąś tam też refleksją, idzie w stronę pewnie gdzieś tam bardziej psychologii niż efekciarstwa krwawego.
Czyli To przychodzi po zmroku. Film, który wchodzi bez mega promocji, bez mega dystrybucji, a więc trzeba polować nad znalezieniem tego filmu, ale myślę, że warto i to też jakby miejcie z tyłu głowy, że nie do końca jest to typowy horror, raczej połączenie horroru i dreszczowca, tak żebyście z jednej strony nie czuli się zawiedzeni, a z drugiej strony nie koniecznie się mocno przy nim przestraszyli.
Trzeba polować na niego jakoś bardzo szczególnie, tak.
Zachęcamy do obejrzenia tego filmu, jak również zachęcamy do obejrzenia pozostałych rozmów na naszym kanale, czyli na kanale Kino w Tubce, aby chociażby nie ominąć takich rozmów jak ta o filmach, które nie są zbyt szeroko promowane, a warto się nad nimi pochylić, to zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału, czyli naciśnięcia tego oto tutaj przycisku z naszym logo. Do następnego razu. Cześć.